Siemanko widzowie, przychodzę do was dzisiaj z tutorialem, jak właściwie podpalić pachę, bo widziałem, że taki słynny streamer na YouTubie, dziewięćdziesiąt tysięcy subów, chciał powtórzyć akcję moją z kilku tam rzeczy, no i chciał sobie podpalić pachę. No to generalnie przychodzę, żeby pokazać, bo widziałem, że spalił koszulkę sobie. To tak, a więc tak, do tego materiału potrzebny jest dezodorant i zapalniczka. Oczywiście nie, nie każę wam tego robić i najlepiej nie róbcie tego. Film jest w celach dokumentalnych i żeby z, przestrzec przed robieniem takich rzeczy, więc nie róbcie, bo chłop sobie koszulkę spalił. Bierzecie rękę, rękę pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, jak siedzicie, psikacie perfumami tak, żeby perfumy leciały całościowo. Psikacie wtedy jak leci i podpalacie. I podpalacie. I wtedy z automatu koszulka się podpala, a ty, ty nie jesteś jakby kurwa zraniony i nie tracisz koszulki, nie tracisz niczego. Ten płomień nie może trwać dziesięć piętnaście sekund, bo inaczej po prostu możesz sobie zrobić krzywdę, możesz stracić koszulkę, bluzę, czy nawet jak podpalasz bez niczego, że samą pachę, bez koszulki, bez niczego, to możesz się poparzyć. Więc ogień po prostu walisz tak, żeby ciebie dotknął, żebyś poczuł te ciepło, ale żebyś nic więcej nie robił. Dziękuję bardzo serdecznie, zostawcie suba, łapkę w górę i jak wam się film spodobał, to udostępnijcie i pamiętajcie, film jest w celach humorystycznych, a nie, nie róbcie tego naprawdę.